Rezigiusz!
No co, będziesz testowała koreańskie żarty dzisiaj?
I dlatego masz mi bekać w twarz.
Żebyś się przygotowała na gorsze.
<laughs>
Ej, gdzieś mam ją!
Witajcie, kochani!
Witajcie, moi drodzy, ja jestem Reme... Dobra, już, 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 przepraszam, już, dobra, już, już, już.
Przestań, ty zawsze tak zaczynasz, to jest mój kanał, hej! Witajcie, moi kochani, w kolejnym teście. Dzisiaj ze mną mój brat.
A czemu są kochani? Może nie są kochani.
Są kochani, oni wszyscy moi widzowie są kochani. Dzisiaj mamy test koreańskiego <laughs> Dzisiaj mamy test koreańskiego jedzenia.
Idę się zabić.
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia w ogóle, co to jest.
<clears throat> A ja jestem Remek. Fajnie, że mnie przedstawiłaś.
Przedstawiłam cię.
W którym momencie?
Witajcie, moi kochani, w kolejnym teście. Dzisiaj ze mną mój brat, mój brat.
A czemu są kochani? Są kochani. Cześć, jestem Remek, jej, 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 jej brat, jej brat Remigiusz.
Powiedziałam, że jestem z bratem, ale ty mi nie dałeś dokończyć.
Ona już mówiła wtedy, co będziemy robili, bo będziemy dzisiaj testowali koreańskie żarcie. To wygląda jak syrop na kaszel i ja tego nie próbuję od razu.
Tak.
Tak? To jest syrop na kaszel?
<laughs> Nie wiem, co to jest.
Same chińskie szlaczki, za cholerę nie dowiem się, co to jest.
Bachus. Nie, to nie może być syrop.
Dobra.
To jest coś pomarańczowego.
Ej, to nie jest syrop.
Wiesz, wiesz, jak mi to pachnie?
Jak taki syr?
Jak energetyk.
Jak marsjanki.
Marsjanki też, ale jak jakiś energetyk. Spróbuj to.
No normalnie jakbyś marsjanki jadła. Jak byłem mały, to mama czasem kupiła marsjanki. To takie...
Mhm. Bo takie już rozpuszczone, takie wiesz, jakby.
Tylko że rozpuszczone marsjanki już.
No.
Dobra, daj to. Szlaczki, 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 pięć miligramów szlaczków, szlaczków.
trzydzieści.
trzydzieści miligramów szlaczków, szlaczków, szlaczków. Potem niebieskie szlaczki, szlaczki.
Nie mam, nie ma w ogóle żadnego...
Nie ma nic innego jak Bacchus D. Wszystko to szlaczki.
Dużo jedzenia było.
A może jednak to jest na przeczyszczenie. Ja chcę sok jabłkowy. To, to zdradziło. To jest sok jabłkowy.
Tak, to na pewno jest sok jabłkowy. Radę? Radę?
Zasyczało jak piwo.
<laughs> Może to jest jabłkowe piwo?
Jakieś w tym drobinki są.
O, w puszce?
Mhm. Nie, ale nie jest złe.
No pachnie jak sok, pomara- sok, sok jabłkowy.
Jabłko, a to takie żółte jabłka.
Gluty są w tym.
Ale dobra, daj mi to. Ja sobie dopopijam to inne gówno.
Ciekawe, ej, czy to nie jest zupka? To nie, to po...
Eee, spróbuj, dawaj.
Nie, potem.
Nie, teraz ty musisz coś otworzyć.
Wszystkie picia. To wygląda jak zupka, bo patrzcie. Tam jest taka zupka.
Też jakiś taki gazowany, dziwny.
O, to nie fajnie pachnie, to, to nie fajnie.
Mmm.
To brzydko pachnie.
Co to jest? Nie, ty pierwsza.
O, to jest...
<laughs> Jak ją przegięło.
To jest różowe mleko, to jest coś z różowym mlekiem, z ryżem na pewno.
Ryżowe mleko?
<laughs>
Ale jest konsystencja taka przeźroczysta cała, jakby woda to była.
Lał się.
Takie ultra słodkie.
<laughs> Będziesz śmierdział ryżem.
Taka, tak jakby taka woda słodka.
O, ale nie jest to aż takie złe.
Ale smak jest taki dziwny.
Co teraz?
Nie mam nawet pojęcia, co to może być, szczerze mówiąc.
Ciasteczka. To będą ciasteczka jakieś.
Czekoladowe może dlatego, że, że jest, że jest takie w takich kolorach.
Nie wiem, czy coś z tego zrozumiecie.
Czułek Dezy znaczy uczy się, uczy się, ale on się uczy koreańskiego czy japońskiego właśnie?
Może pan przeczyta i nam przetłumaczy. Nie, on się japońskiego uczy.
Co? No zobacz, no kupa normalnie.
Przestań! Remigiusz, przestań! <laughs> To jest...
Remigiusz, przestań, zjedz to. Ej, pachnie paluszkami.
Jak...
Paluszkami, nie?
To jest paluszki z karmelem. Uuu, to jest żelatyna jakaś taka.
Serio?
O!
Rzeczywiście twoje zęby są odbite nawet.
To nie jest dobre.
To nie jest dobre?
Spróbuj.
Mmm, rzeczywiście jak żelek, taki miękki.
W ogóle bez smaku. Kompletnie bez smaku.
Nie.
Mm.
Dobra, popiję tym sokiem. Ten sok też jest zdupcony.
Co dalej? Ja chcę to.
A ja to.
No nie, no jedno na raz.
Nude Green Tea.
No to potem. To będzie zieloną, to będą paluszki w środku z zieloną herbatą.
Serio?
Patrzcie, z tyłu jest wzór na pocztówkę.
O, rzeczywiście.
No patrz, możesz zaadresować.
Patrz, co to jest. To wygląda jak takie paluszki, tylko że one są w środku z takim jakimś miąższem.
Z zieloną herbatą.
Coś, coś w środku jest.
Tylko ja nie wiem, jak ona jest zrobiona, że to jest takie...
Pewnie taki żelek. Ej, to jest dobre.
Biorąc pod uwagę na przykład to, co jedliśmy przed chwilą, całą resztę, to jest okej.
Te, całą resztę, całą resztę. Dobra, dezynfekujemy języki, nasze kubki smakowe.
Mm. Teraz to.
Lol.
Uuu, to pachnie jak wodorosty. I to możliwe, że są wodorosty.
No, dobre porównanie.
Ty, a może przetłumaczymy, jak to zrobić?
Wodorosty do sushi.
Może to trzeba zalać wodą! Sprawdźmy. Jesz to ta, tak to jesz? A tak moim zdaniem to trzeba do wody dać.
Pachnie rybą. Nie. Ma smak ryby.
<clears throat> O!
Smak ryby ma. Czujesz to?
Mhm. Uhuhu.
Nie, nie jest źle. Jak, jak te, jak paluszki krabowe.
Ale takiej...
Ale dziwne.
Czekaj, wytłumaczę się.
Ale w smaku też jest taka lekka ryba, nie?
Mm, zostało się na policzku.
Gdzie mi zostało?
Na policzku. <laughs> O, może wam pokażę.
Co tam jest napisane? Kan... Kanhof. Tak się otwiera. Lol, paczka jak Oreo, nie?
O, ale słodkie, patrzcie!
Co tam jest napisane?
No nie no, taki mały słodziak tam jest. No patrz.
Gdzie? Nie zrozumiem nigdy myślenia kobiet.
Czekoladowe ciasteczka.
O, to już pachnie, no.
To są takie czekoladowe bobki. <laughs> No patrz.
No, rzeczywiście.
<laughs> I jeszcze tam są nadrukowane takie, takie śmieszne te.
Jest serio dobre.
Mm, moim zdaniem najlepsze z tego wszystkiego. <laughs>
No, no, mówiąc serio, to jest takie najbardziej normalne, nie?
Nie, bo jest takie... Mhm. Mi się wydaje, że to jest pomarańczowy sok.
Nie wiem, mi to wygląda jak...
Pomarańczowa, a ta.
To jest taka mała ćwierciowa, no.
To jest z witaminą C. To jest cytrynowe albo pomarańczowe.
Znaczy nie, że nie zrozumiała, faceci tylko zrozumiem.
Co?
Nic, nic.
Co, co?
Nic nie mówiłem.
Co?
Zobaczysz w nagraniu. A jak oranżada pachnie?
Jabłkowy? Tam było coś z jabłkami?
O, wziąłem trzy łyki duże. Uh. Taki dziwny energetyk. Specyficzny, no ale dobre.
Tego możemy spróbować. No my to znamy, my też mamy wasabi u nas, nie? Już pewnie zdarzyło wam się ten sushi.
Ja tego nie próbuję, od razu mówię. Gdy cokolwiek jem, to nie biorę niczego ostrego, tym bardziej nie wezmę wasabi.
Ja też nienawidzę. Na bardzo nie lubię, ale mi się wydaje...
O, spinkalaj mi z tym. Jak już tą tubę widzę, to mam tego dość.
Mi się, <laughs> mi się wydaje, że ym, to będzie takie bardzo, bardzo ostre.
Ja wychodzę.
Mi się, nawet bardziej niż nasze os- wasabi.
No to spróbuj sobie.
Ale ja nie lubię ostrego, ty też musisz.
<clears throat> Dobra, teraz zróbmy prawdziwy odcinek YouTube'owy. <clears throat> Jeśli będzie sto tysięcy łapek w górę, Wiktoria spróbuje wasabi! Zróbcie to teraz. Nie, ale jestem ciekaw. Jeśli to zrobisz, to masz jaja, Wiktoria. Ja... Ja dziękuję bardzo.
Ale ja nienawidzę ostrego.
Pokaż.
O, ale to wali! <laughs>
Uuu. Patrzcie, jaki bobek wychodzi.
Och, chyba. Dobra.
Jak krecik.
Yy, spróbuję tego, ale na sam koniec.
Ha. Nie. Okej, czyli czekam na te łapki. No, no niech będzie, ja wszystko widzę.
No.
Teraz już jest pięć tysięcy osiemset łapek. sześć tysięcy, nieźle, nieźle. osiem, ja pier, papier. To wygląda...
O, na ostre. Bez czerwone.
To, wy, to wygląda na bardzo ostre. Jak, jak syrop gęsty. Nie chcesz.
Pokaż.
Jak się tego napijesz, tego...
Czyli to jest gorsze niż wasabi?
Przypomina mi to... Yy, Maggi. Ale...
O!
A Maggi bez zupy tak średnio, nie?
Magii?
O Jezus, jaki łyk wzięła. O Boże, pogięło cię.
O!
O Boże, pogięło cię.
To nie było Maggi.
Co to było?
To mi coś przypomina.
<laughs>
Smakuje jak takie... No nie...
Czarne żelki. Co to jest te czarne żelki?
My, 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 my.
Ah, fuck's sake. Gówno.
Marcepan!
Marcepan. A to jest to.
Nie wiem, ale mi to nie smakuje.
No marcepan wpłynie, no.
No, który pachnie jak Maggi.
No bo...
A na koniec mamy zupkę nie chińską, a koreańską.
No to samo co w Polsce. Identyczne wygląda. To jest rosół.
Rosół? Rosół skóry?
Nie.
Ty uwielbiasz złoty kurczak.
Nie, to nie jest rosół.
Nie.
Cebulowa? Chodź, zróbmy ją. Idę wodę zagrzać, ja to zrobię.
A ja spróbuję ją przetłumaczyć. Smak grilla! No smak grilla! Tu jest taka kiełbaska i ona jest yy, na ogniu.
Standardowo oczywiście wygląda, ale rzeczywiście pachnie tak jak taki, taka kiełbasa z grilla.
Posypka. No? Okej, czyli w międzyczasie ty ją zalejesz, przykryjesz talerzykiem.
Dobra, widzimy się za trzy minuty.
Nie, chwila, ja wasabi w tym czasie mam zjeść.
Okej, dobra, widzimy się ponownie. Jedziemy.
Mm, mm, mm. Ale mi język cierpi. No to pozdro. Rozprowadź to wszędzie.
Chyba no nie. Chyba nie.
To ci poparzy żołądek, lepiej to rozprowadź.
Mhm.
No też spróbuj tak bardziej, nie? Tak.
Nie spróbowałam. Mm. A o!
No, ostre. Do tej pory czuję, jak mi piecze język i, i ten, i wewnątrz wszystko. Ja nie lubię ostrego.
Nie wiem, nie rozumiem ludzi, którzy...
Kto lubi ostre, piszcie w komentarzach. Kto lubi łagodne, też piszcie, zobaczymy, kogo będzie więcej. Ja uważam, że będzie więcej tych, co łagodne lubią. To jest bez sensu, no.
Remigiusz!
Nie, słuchajcie, wyobraźcie sobie, że, że, że no robicie sobie zupę, nie?
<laughs>
Wąchacie zupę, to, to tak robiliście.
To jest po prostu dla osób, które...
I czujesz kiełbasę.
To jest dla osób, które nie chcą, nie chcą im się robić grilla z kiełbasą, więc robią sobie zupę, która smakuje jak kiełbasa grillowana.
Dobra, wracamy do odcinka, moi drodzy, witajcie po krótkiej przerwie. Mam nadzieję, że w przerwie daliście suba, lajka i komentarz, oczywiście na mój kanał.
Musiałam zajeść wasabi.
A w tym momencie, widząc tą zupencję, nie wąchając jej, bo czułbym tylko kiełbasę, mogę śmiało powiedzieć, że chciałbym jej spróbować, bo wygląda dobrze.
Na mój.
No co, ciepłe.
<laughs> No ja też chcę.
To gorąco. No.
I co? Smakuje jak kiełbasa?
Na pewno nie jest dobre. Ej, to jest dla mnie największe zdziwienie. Co to jest za smak w ogóle?
To smakuje jak zapach kiełbasy.
Smak zapachu kiełbasy. Dobrze.
Smakuje jak pachnie kiełbasa.
Ale ma się to jak, ma się to do, trzyma się to kupy, no bo smak niby jakiejś tam grillowej, grillowanej kiełbasy, czy tam grilla.
No cóż, moi kochani, to już wszystko.
Moi kochani.
Piszcie w komentarzach, co sądzicie o mojej nowej fryzurze.
E, tak też dziękujemy, że oglądaliście. Trzymajcie się, cześć.
Pa, pa!